Zrobiłam sobie już na tą długość, na którą miałam zrobić, czyli wracam do Was w rzędzie. Muszę zerknąć w moje notatki, a w rzędzie 101 i w tym rzędzie ja będę chciała równomiernie odjąć 8 oczek, bo to będzie tuż już przed ściągaczem. I mam obecnie 49 oczek, więc jeżeli chcemy równomiernie odjąć jakąś ilość oczek, to tą liczbę oczek, którą mamy, odejmujemy dzielimy przez liczbę oczek, które chcemy odjąć, czyli u mnie 49 podzielić na 8 to wychodzi 6 w przybliżeniu, więc po każdych 6 będę zamykać każde piąte i szóste oczko. Już sobie to zacznę. Po prostu sobie przerabiamy i piąte i szóste oczko zamykamy. Przerabiamy po prostu dwa razem. I mam raz, dwa, trzy, cztery i piąte i szóste razem. Pierwsze zamknięcie i znów raz, dwa, muszę sobie troszkę przesunąć te, o, 3, 4, piąte i szóste razem, to mam drugie zamknięcie. Raz, dwa, trzy, cztery i piąte i szóste razem. Mamy trzecie zamknięcie. Raz, dwa, trzy, cztery, piąte, szóste razem, czyli mamy 4 zamknięcia. No i tutaj muszę przerobić sobie te raz, dwa, trzy i zapamiętać. Najlepiej sobie od razu zapisać. Czyli miałam 3 i 4 zamknięcia. I przechodzimy do drugiego rękawka. I robimy to samo. Najpierw muszę ściągnąć oczka. O. Oczywiście drugi kłębek od tego rękawa. I znów mamy raz, dwa, trzy, cztery, piąte, szóste. Raz, raz, dwa, 3, 4, piąte i szóste, 2, drugie zamknięcie i znów raz, 2, 3, 4 i piąte i szóste, trzecie zamknięcie. Raz, 2, 3, 4, piąte i szóste, czwarte zamknięcie. Raz i dwa. I odwracam sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, piąte i szóste jako piąte zamknięcie. Raz, dwa, trzy, cztery, piąte i szóste jako szóste zamknięcie. Raz, dwa, trzy, cztery i piąte i szóste, siódme zamknięcie i ostatnie zamknięcie będziemy mieć tutaj raz, dwa, trzy, cztery i piąte i szóste i to jest ósme zamknięcie. Mam 8 zamkniętych oczek w jednym rękawie, tutaj w tym pierwszym, w jednym rękawie i tu wracam do tego rękawka i też zamykam sobie, tam miałam 4 zamknięcia i skończyłam na 3 oczkach, więc mam 4 i tu piąte i szóste razem nie da się, więc zrobię sobie tak, piąte i szóste, choć te markery już nie będą potrzebne, ale nieważne. To jest piąte zamknięcie, następnie mam raz, dwa, trzy, cztery, piąte, szóste razem mamy szóste zamknięcie i znów raz, dwa, trzy, cztery, mamy siódme zamknięcie, no i ostatnie zamknięcie, raz, dwa, trzy, tutaj muszę te dwa razem.
O, i ósme zamknięcie. Czyli mamy odjęte 8 oczek w jednym i w drugim rękawie. Teraz kolejny rząd. Przerobię sobie jeszcze jeden właśnie taki tylko same oczka prawe i następnie muszę z powrotem sobie wziąć, czyli ten to był 101, teraz 102 to tylko oczka prawe, a już następny rząd to przygotuję sobie znów mniejsze druty o jeden rozmiar, czyli rozmiar 5 i będę robiła ściągacz tak jak na samym początku tutaj robiliśmy ściągacz drutami numer 5 i będę robiła sobie ten ściągacz na około 10 cm. Wracam do Was, jak już go ukończę, ale też jak zrobię dalej sweterek, bo bez sensu, żebym pokazywała i też jak będę zamykała tutaj ściągacz, to po prostu przerobię jedno oczko i przekładam to oczko nad wcześniejsze oczko nad oczkiem dopiero co przerobionym. Takie klasyczne zamykanie oczek. I nie będę wracać też pokazywać Wam tu, bo bez sensu by to było, od razu teraz po prostu pokażę. Tu mi się trochę poplątały te nitki, ale za sekundę to ogarnę. Mi się troszkę, o, pozwiązywały. I jak zrobię te rękawy, zamknę sobie rękawy, to popatrzcie, wracam tu z powrotem do tego mojego sweterka. O, i zwyczajnie, najzwyczajniej w świecie znów robię w rzędach. Tutaj mam początek. Pamiętając o bąbelkach, pamiętając o robieniu dziurek na guziki. Tutaj, jeżeli tutaj pod tą pachą powstaną Wam te dziurki, też się to nie przejmujcie, później zwyczajnie je zszyjemy, ja to pokażę na koniec. A tutaj po prostu zwyczajnie w rzędach przerabiamy sobie w tą i z powrotem dalej sweterek na żądaną długość. Uwzględnijcie sobie też ściągacz, szerokość ściągacza. Te wszystkie informacje oczywiście podam, jak u mnie to wygląda i to wszystko zobaczycie na filmie, ponieważ najpierw nagrywam cały tutorial, pokażę Wam najpierw produkt, a później jak ten sweterek zrobić. Jest to mój wzór, mój produkt, więc ja po prostu w trakcie robienia decyduję sobie i zmieniam, także dlatego nie jest to tak jak ze swetrem Greenwood, gdzie szliśmy krok po kroku. Po prostu tutaj, tak jak mówię, bez sensu, żebym wracała, skończę rękawy i zacznę sobie dalej robić sweterek na żądaną długość i też róbcie sobie dalej sweterek i tu nie ma już nic nowego, po prostu w rzędach, tak jak na początku robiliśmy. Tu zaczniemy znowu od lewej strony i znowu prawa, lewa i tak dalej. I pamiętam, kiedy powstają bąbelki, rzędy sobie należy zapisywać. No i ja w zasadzie wracam do Was już z gotowym sweterkiem, kiedy już wszystko skończę. To, co ja zapomniałam jeszcze dopowiedzieć, że będę jeszcze dodawała równomiernie oczka w tym sweterku.
Tutaj na tych przodach dodam 5 oczek, żeby na przodzie było 10 oczek równomiernie dodanych, czyli na jednej połowie przodu dodam 5 oczek równomiernie, na tyle dodam 10 równomiernie i tutaj też 5 równomiernie. Czyli łącznie 20 oczek w całym sweterku, bo właśnie stwierdziłam, że chcę, żeby on był taki troszkę szeroki, taki oversize'owy. To tyle, jeżeli chodzi o dodanie. No i dalej po prostu będę robiła w dół i na koniec zwężę ściągaczem. Znów przejdę na druty w rozmiarze numer 5 i będzie ściągacz u dołu. Ale to nie ma sensu, żebym pokazywała już dalej te okrążenia. Wystarczy, jak Wam wyjaśnię, jak ja będę robiła dalej ten sweter, ponieważ nie będzie nic już nowego, czego nie pokazywałam do tej pory. Wreszcie mogę Wam zaprezentować w całości sweterek, który ukończyłam. I wracam do Was właśnie, żeby Wam pokazać tutaj, jak zaszyć te dziurki, jeżeli one powstały pod rękawami przy nabieraniu oczek. Potrzebujemy oczywiście igłę z szerokim oczkiem i troszkę włóczki, którą robiliśmy. I będziemy szyć na lewej stronie. Zwyczajnie na okrętkę. Ja pochowałam już tutaj wszystkie nitki, więc w ten sposób będę tutaj zaszywać. Słuchajcie, zwyczajnie na okrętkę zaszywamy tak jak umiecie, po prostu żeby zlikwidować tą dziurkę. Ta włóczka jest bardzo fajna do ukrywania w środku nitek, ponieważ ona fajnie się tutaj te nitki zaciągają i bardzo łatwo jest ukryć nitkę. I później też popatrzcie, tutaj kilka supełków wykonam i schowam tą nitkę. Jeszcze może tutaj. I w ten sposób chowałam nitki w całym swetrze, po prostu kilka razy przez supełki. Pamiętajcie, żeby przez supełki się tutaj wbijać. Wtedy na koniec można ją tak dobrze zacisnąć po prostu tutaj tą nitkę. Wbijamy się w supełek, przeciągamy I tak kilka razy przeciągamy przez te supełki. Robimy kilka supełków i przeciągamy przez supełki. Ale zobaczcie, bardzo łatwo właśnie tutaj jest zabezpieczyć tą nitkę, bo ona się tak haczy sama przez te włoski wszystkie. Ja jeszcze tutaj na koniec sobie zawiążę supełek, już później odetnę. Tak zabezpieczam nitki i zaszywam sobie tutaj tą dziurkę. Zobaczcie, dziurki nie ma. Z drugiej strony robię oczywiście to samo. Też jest tu dziurka. Robimy dokładnie w taki sam sposób. I zostało oczywiście przyszycie guziczków. Teraz być może ja mam tu sztuczne światło w tym momencie i sweterek może troszkę ten kolor odbiegać, ale to jest ten sam sweterek oczywiście. I specjalnie do tego sweterka kupiłam sobie takie szare, zwykłe perłowe guziczki, ale wiecie co, poprzymierzałam i jeszcze nie jestem tak 100% pewna, czy ja te guziczki będę naszywać. Dziurki są, więc może się zdecyduję przyszyć guziki, a może nie. Na razie zostawiam bez przyszycia i tak prezentuje się sweterek. Mam nadzieję, że robiliście razem ze mną. Jeżeli tak, dajcie mi znać, czy robiliście ze mną ten sweterek na moim Facebooku bądź Instagramie. Możecie się ze mną skontaktować. Ja wszystkie wymiary sweterka podam w opisie filmu, ale także w opisie filmu znajdziecie kontakt do mnie na mój Facebook bądź Instagram. I jeżeli też jesteście zainteresowani, na koniec Wam pokażę jeszcze taką informację. Jeżeli jesteście zainteresowani, żeby kupić ode mnie wzory moich maskotek, które powstały w oparciu o moją współpracę z Centrum Włóczek, też zapraszam Was serdecznie do kontaktu na wiadomość prywatną bądź maila, gdzie wszystko Wam dokładnie wytłumaczę. A póki co dziękuję serdecznie za wspólne robienie sweterka. Mam nadzieję, że sweterek Wam się podoba. Jestem bardzo zadowolona i do usłyszenia następnym razem.